Siemaneczko, witajcie, tu Kifi, a to pierwszy odcinek ze Squad Busters, czyli nowej gry od Supercella, nowej gry od twórców Brawl Starsa i od razu na start mam dla was dobrą nowinę. Jeżeli zeskanujecie teraz ten kod, to możecie otrzymać pięć tysięcy golda, e, słuchajcie, w Squad Busters. Dodatkowo mam swój kod, mam swój kod TUKIFI, także jeżeli w sklepie wpiszecie TUKIFI, to możecie mnie wesprzeć i słuchajcie, zaczynamy sobie, to jest mój pierwszy totalnie raz ze Squad Busters, totalnie nowa gra dla mnie, nowa styczność. E, Zatrzymaj się, by atakować. Dobrze, czyli to jest autoatak, bardzo fajnie, zbieramy monety. Ja już mniej więcej coś tam sobie popatrzyłem na YouTubie, na czym ta gra polega, ale no, uwierzcie mi, że jestem e, naprawdę zielony w tym, więc będzie to dla mnie nowa zagadka. No i dobrze, wiem, że otwieramy skrzynki, w skrzynkach znajdujemy sobie po prostu postacie, które dołączają do oddziału. No i na przykład mamy tutaj El Primo, no jak mógłbym El Primo nie dodać do mojego oddziału, skoro to ewidentnie kojarzy się z Brawl Starsem. Także lecimy dalej i zbieramy buty. Buty to są takie turbo, także no widzicie, ja przechodzę tutaj razem z wami ten samouczek, próbujemy sobie pokonać to, myślę, że nie będzie problemu. No i potem zaczniemy sobie grać oczywiście z graczami, ale najpierw przejdźmy sobie samouczek, żebym ja też w ogóle wiedział, jak się w to gra i dajcie znać, czy wygracie w Brawl Stars, bo no jak widzicie, nawet odcinek wleciał na kanał, gdzie ostatnio tych odcinków nie było przez dwa tygodnie chyba, także przepraszam was za to, ale no wracamy, wydaje mi się, że wracamy, no zobaczymy, czy wracamy, jeszcze wam nie chcę obiecać, ale na pewno Squad Busters tutaj wchodzi, więc jakaś nowa gra, może coś nowego się tutaj będzie działo, więc fajnie, jest ochota, żeby tutaj pograć troszkę. Zbieramy klejnoty, o to chodzi głównie w tej grze, żeby tych klejnotów zbierać jak najwięcej. Inni gracze także polują na klejnoty, także no słuchajcie, nie będzie łatwo. Zbierz najwięcej klejnotów, aby wygrać. Czyli tak, słuchajcie, jak chodzimy, to nie atakujemy, jak się zatrzymujemy, to atakujemy, czyli na przykład, nie wiem, podchodzimy do tej skrzynki i słuchajcie, nie potrzebuję, <laughs> możemy, musimy mieć więcej monet, żeby to otworzyć, dobra. No to atakujemy tego ziutka tutaj, zbieramy monety, mamy, słuchajcie, już osiem monet, no i zbieramy klejnoty, bo to jest najważniejsze, żeby tych klejnotów jak najwięcej zebrać. Mamy ich dziewiętnaście w tym momencie, ale warto by byłoby też jakąś skrzynkę otworzyć. Dobrze, mamy już dziesięć ponad, więc możemy otworzyć skrzynkę. A ja ze skrzynki na przykład wziąć teraz barbarzyńcę. Ja widziałem, że tam Colt jest też, ale dobra. Zobaczmy to, co z tego wyleci, bo w sumie nie wiem, no trzeba popatrzeć wszystko, popatrzeć. No i dobra, zbieramy troszkę więcej monet. Fajnie, fajnie, będzie nas jakiś goblin tu atakował. Ale spróbujmy pokonać innego gracza, bądź też bota w tym przypadku, no raczej to jest samouczek, więc raczej bot, ale dobra, zbierzmy, zbierzmy. Mamy już czterdzieści pięć, więc całkiem, całkiem nieźle. sześć, pięć, nie wiem, czy mam pierwsze miejsce, mam pierwsze miejsce, no zdecydowanie mam najwięcej, czterdzieści sześć, Watson, yy, drugie miejsce, dobra, z botami wygrałem, czyli <laughs> to, to, to co zwykle mi się udawało w Brawl Stars też, czasami w sumie nie, nie zawsze, no ale dobra. Mamy, słuchajcie, czterdzieści sześć klejnotów, elegancko, myślę, że nie jest źle.
No i teraz wybieramy nazwę. Moja nazwa oczywiście będzie niezmienna, czyli tu kifi. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj nazwy nie zajął, bo to by było przykre. Tu kifi. Dobrze, udało się. Mamy dziesięć tysięcy monet. Zagraj jeszcze raz, ale trochę inaczej. No dobrze, od razu grajmy, od razu grajmy. Skoro nam tutaj tak sugeruje, zagrajmy już tym razem z graczami. W takim razie Dolina Pogromcy i Turbomoc. Każda bitwa będzie mieć teraz specjalne tryby. Słuchajcie, no jest tutaj nowa gierka, więc też na pewno twórcy będą grać o to, dbać o to, żeby ta gierka się rozwijała. Nowe tryby dodawali, więc nie bójcie się, jak jest za mało trybów, na pewno pojawią się nowe. Dobra, zaczynamy barbarzyńcą, nie mamy za bardzo innej opcji. Czy my możemy to rozwalić? Możemy to rozwalić. Przy okazji jeszcze tego ziutka sobie pokonajmy. Myślę, że damy radę. Dobra, trzy klejnoty. To nie za dużo, ale możemy za trzy klejnoty już otworzyć tą skrzynkę i wziąć sobie na przykład Grega. Dobrze. Każda postać oczywiście jest przydatna do czegoś innego. Greg na przykład y, chyba drzewa wycina bardziej, dobrze? Dobrze, oczywiście jak użyjemy, użyjemy sobie turbo podczas atakowania, to też możemy po prostu szybciej atakować, więc to nie jest tylko do biegania. Dobrze, weźmy sobie El Primo, żeby tutaj miał nam kto bić, że tak powiem. Zobaczymy, czy teraz już gramy w ogóle z graczami. Na razie mam dziesiąte miejsce, bo nie mam żadnego klejnotu, bo to o to głównie chodzi. Cyk, zbierzmy sobie to i mamy pierwsze klejnoty, słuchajcie, pierwsze swoje klejnoty, które dropnęliśmy z drzewa, także jak widzicie, z drzewa też można dropnąć klejnoty. Fajnie i mamy w tym momencie pierwsze miejsce, otwieramy sobie skrzyneczkę za dziesięć, e, no i weźmy sobie barbarzyńcę, barbarzyńcę. Na razie skupmy się na tym, żeby nasz skład był tutaj w miarę dobry. Oczywiście jeszcze, jeszcze są oprócz tego czary, z których to możemy sobie e, potem, nie wiem, atakować innych graczy, ale na razie tych czarów żadnych nie zebrałem. Dobrze, także cyk, cyk, cyk. Gdzie jest reszta mojego składu? A, moja reszta mojego składu bije się z goblinem. Dobra, widzowie, jest dobrze. O, klejnocik z goblina wyleciał. To widzicie, nawet nie wiedziałem, że z goblina może wylecieć klejnocik. No ja, ja jestem totalnie nowy w tym grze, w tej grze. Dobra, weźmy sobie jeszcze jednego Grega i spróbujmy sobie pokonać innego gracza. To by było coś dobrego. Pokonać innego gracza. Czy nam się to uda? Spróbujemy, ale ucieka, strasznie ucieka. Dobra, jest załatwiono. Mamy, słuchajcie, pierwszego fraga w Squad Busters ever. Pierwszy frag Squad Busters. To jest coś pięknego. Za darmo skrzynia? Dobrze, weźmy sobie kolejnego El Primo. Widzę, że tutaj bucik jest. Użyjmy sobie sprintu. Jak będzie sobie zbierać te budziki, to... E, buciki, <laughs> przepraszam, nie budziki. Budzików to wam nie życzę, zwłaszcza o siódmej rano. Ale dobra, zbieramy sobie. Jest dobrze, mamy pierwsze miejsce. Wydaje mi się, że możemy to wygrać. Minuta pięćdziesiąt cztery, zwłaszcza że już jednego fraga tutaj zrobiliśmy. Pięknie, dobra. Tego goblinka też sobie pokonaj. Mamy całkiem niezły skład, ale mamy też czterdzieści dwie monety, które warto by było gdzieś zaraz wykorzystać. No zbierajmy tylko te monety. Dobra, widzę, że tutaj nie tylko ja się biję. O, ktoś tutaj nie zebrał klejnotów. No to to głupota trochę. No ale dobra, my sobie zbierzmy e, drzewko, bo mamy dwóch Gregów. Gre Gregowie chyba te drzewka szybciej biją, z tego co pamiętam, więc bardzo dobrze. Cyk. Pięknie. Pamiętaj o otwieraniu skrzyń. No to właśnie chcę pamiętać. dwadzieścia pięć. I co możemy? No możemy El Primo. El Primo sobie wziąć. Fuzja. Dobra, pokonujemy gościa?
Bo wydaje mi się, że możemy jeszcze jedną skrzynkę otworzyć nawet. Dobrze, jeszcze jednego barbarzyńcę weźmy. No jest pięknie, jest naprawdę dobrze. Dobra, jeszcze jedną skrzynkę możemy wziąć, jeszcze jedną skrzynkę. Dobrze, dajmy sobie znowu barbarzyńcę. Nie wiem, gdzie jest, jest ta skrzynia z klejnotami. Kopalnia klejnotów otwarta. Okej, tutaj, dobra, zbieramy teraz klejnotów jak najwięcej. Jak widzicie, mamy jeszcze dużo tych nawet turbosów, więc będziemy mogli sobie przyspieszać. I musimy wytrzymać czterdzieści cztery sekundy, no i zebrać jak najwięcej. Mam zdecydowanie, no, dużą przewagę. No nie oszukujmy się, mam dużą przewagę, ale tutaj nie jest nic pewnego. Wszystko może się jeszcze odwrócić. Oby nie, oczywiście. Zbierajmy sobie to. czterdzieści pięć klejnotów. No i ja będę sobie tutaj siedział po prostu teraz chyba i farmił, bo to jest najlepsza opcja. pięćdziesiąt siedem klejnotów mam. Dobrze. Ten goblin nas tu atakuje. Użyjmy trochę turbo, żeby go pokonać. Dobra, o, ale teraz drop poleciał, ale teraz drop poleciał. Dobrze, słuchajcie, dziesięć sekund. Pamiętaj o otwieraniu skrzyni, no teraz już chyba... Dobra, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć. Czy ja jeszcze zdążę gościa pokonać? Nie wiem, czy zdążę gościa pokonać. Nie zdążyłem gościa pokonać, ale no jest finish. Nie wiem, czy to też były boty, dajcie znać. No to jest pierwsza gierka, więc mogło coś tam być. Ale wydaje mi się, że no dominacja była dość duża, więc zobaczmy, sto dwadzieścia jeden punktów, bonus za pierwsze miejsce, łupy, fajnie. Słuchajcie, możemy teraz otworzyć skrzynię. Pierwsza skrzynia w Squad Busters. Zobaczymy, co mi poleci. E, proszę bardzo. I cyk. I bardzo duża. Otwieramy więc i zobaczmy. No, otwieranie skrzyni jest podobne do Brawl Starsa. No i mamy, słuchajcie, dziewięciu barbarzyńców. No i co teraz możemy zrobić? Zebrano dość barbarzyńców, aby rozwinąć tę postać. Dokładnie tak, jeż-, jeżeli zbierzecie dziewięć postaci, na przykład dziewięć El Primo, dziewięć barbarzyńców, dziewięć jakichś innych, to możecie po prostu rozwinąć swój oddział i zobaczcie sami, jak to się robi. Na przykład w tym momencie robimy rozwiń i proszę bardzo, mamy rozwinięcie i mamy, słuchajcie, takiego jakby, no lepszego barbarzyńcę, no już jakby dwie gwiazdki. Także pięknie. Oczywiście możemy to dalej roz-, e, rozwijać. Dobrze, możemy sobie to wyjść stąd i odebrać nagrody. Słuchajcie, no rozwiń postacie, zdobądź energię portalu i przechodź przez świat. Tak, bo słuchajcie, to nie są jedyne światy. W Squad Busters jest wiele światów, mm, także na razie, mm, będziemy mogli sobie zacząć z-, na zielonym świecie, ale oczywiście to proszę, odblokujemy Colta. No kto nie kojarzy Colta? No Colt wprost po prostu z Brawl Starsa, także ja się jaram, że taki Colcik tutaj jest. Odblokowano nową zdolność. Pięknie, podoba mi się ta gra, fajnie, że coś nowego od, em, Supercella powstało, ja chętnie będę w to grał, także dajcie znać, czy będziecie grać, bo wiem, że pewnie to nie jest tak popularne jeszcze jak, jak Brawl Stars i nie każdy będzie chciał w to grać, ale zachęcam was do tego, żeby sobie, żeby spróbować, zwłaszcza, że jak, e, zeskanujecie mój kodzik, tak jak mówiłem, no to możecie, słuchajcie, e, dostać pięć tysięcy darmowego golda, a darmowy gold, no to każdemu się przyda. Dobra, przejdźmy ten samouczek do końca, żeby już mnie tutaj, e, nie kierowali. Także idziemy dalej. Kręte szlaki tym razem i ciążenie zaklęć. Okej, ja w sumie żadnego zaklęcia nie miałem okazji zdobyć w poprzedniej gierce. Nie opędzisz się od zaklęć, są wszędzie. No także teraz wydaje mi się, że... Dobra, zacznijmy sobie Coltem. Zacznijmy sobie Coltem. No i co mogę powiedzieć? Dobra, jak się Coltem? No Coltem jak to Coltem. Dobra, będzie trzeba jakąś skrzynkę zaraz otworzyć, żeby już pierwszego tutaj pomocnika zdobyć. No weźmy sobie Grega.
Greg wydaje nam się przyda do, do drzewek, także idźmy od razu do drzewka. Dobra, zdobywajmy monety. Greg w tym czasie, jak widzicie, drzewko bije, także to jest dobre. Wiem, że są jeszcze inne postacie. I mamy leczenie, mamy leczenie. Także fajny spell już nam na początku poleciał. Otwierajmy kolejną skrzynkę, żeby mieć więcej tutaj ziomeczków. Weźmy sobie barbarzyńca, bo nie mamy w sumie żadnego barbarzyńcy, żeby tutaj tak w miarę, nie wiem, róż, różnorodny był ten skład. Także kolejna skrzynka i kolejnego Grega, bo wydaje mi się, że drzewek jeszcze troszkę będzie tutaj do odebrania. Dobra, nie wiem, czy te mosty się jakoś psują, czy nie. W sumie. Chyba się psują, jak widzicie, same się zepsuły przed chwilą. Dobra, tu są e, drzewka, więc zbierzmy sobie drzewka. Tam widziałem, że jakiś spell był chyba, ale dobra, na razie zajmiemy się drzewkami. Widzę, że tutaj mamy innego gracza. Spoko, jak coś to mu uciekniemy, ale chyba nawet mamy więcej od niego. Dobra, zresztą mamy leczenie jeszcze, no właśnie. Dobra, drugiego Colta. Colt będzie troszkę na odległość bił, to jest dobre. Tak, powinien być przynajmniej. Tak, powinien bić, dobra. Spróbujemy zabić? Spróbujemy zrobić pojedynek? Dobra, robimy pojedynek, robimy pojedynek. Jest! Pięknie, mamy fraga, jak pięknie. No i mamy skrzynię za darmo, z której bierzemy sobie El Primo, tak, bo jeszcze El Primo chyba nie mamy, także piękna sprawa. Jak widzicie, udaje mi się fragować w tej grze, także to jest naprawdę dobrze. O, kolejny, kolejna osoba do sfragowania. I kolejna darmowa skrzynka. Słuchajcie, jak sfragujecie, to widzę, że jest chyba darmowa skrzynka, także kolejny El Primo niech będzie. O, i drzewko przy okazji, dwie minuty. Czy kopalnia już jest otwarta? Kopalnia nie jest otwarta, ale mam jakby coś spela do leczenia. Wydaje mi się, że na razie nie będę go używać, bo może się przydać, a leczenie to jest całkiem dobry spell. Dobra, e, weźmy sobie Grega. Fuzja, okej, dobra, no to pięknie. Dobra, dobra, bo tutaj coś się dzieje, jakieś pnącza mnie biją, nawet nie zauważyłem tego, sorry. Idziemy, tutaj jest drzewko do zdobycia. Na razie mamy pierwsze miejsce, natomiast tych klejnotów wcale nie mamy aż tak dużo, tak w porównaniu do tego, co mieliśmy w poprzedniej, no ale jeszcze kopalnia jest nieotwarta, więc spoko. Idziemy otworzyć, słuchajcie, kolejną skrzynkę i weźmy sobie Colta. Więcej Coltów nigdy nie zaszkodzi. Tutaj jest drzewko, mamy tych Gregów chyba też ze dwa, także spoko. Oj, czy będzie bitka? Czy będzie bitka? Nie, dobra, gościu się nie pokusił. Chyba zobaczył, jaki mam skład i się nie pokusił. Dobrze, otwieramy, bierzemy kolejnego El Primo. Okej, dobra, kolejny gracz odpadł. Ja... O, spróbuję tego pokonać. Dobra, bijemy się, bijemy się, słuchajcie. Czy mi się leczenie przyda? Nie przyda mi się, nawet nie użyłem leczenia. Otwieramy darmową skrzyneczkę, a z niego bierzemy barbarzyńcę i idziemy od razu otworzyć tą skrzyneczkę tutaj, bo dwadzieścia już mamy z dawno. Także kolejnego barbarzyńcę i cyk. Kopalnia otwarta. No to co, widzowie, ja idę na kopalnię, mam leczenie przy sobie, także jak coś, to będę mógł tego użyć. A wydaje mi się, że no warto tutaj te klejnoty, bo już nie jestem pierwszy, słuchajcie, już nie jestem pierwszy. Czy mi się tu uda dojechać? Ciężko powiedzieć, ja już tutaj pogubiłem się, <laughs> gdzie, gdzie są moi, ale no leczenie było dobre. Dobra, zbierzmy sobie jakiegoś kolejnego spela. Bomba tym razem. Ej, bomba też może być dobra. Wygrywam, słuchajcie, wygrywam, tylko byle tutaj nie, nie pozwolić nikomu, że tak powiem, podejść, nie?
Ale wszyscy mają dużo spelów, więc możemy spróbować tej bomby użyć. Dobra, spróbujmy tej bomby użyć tam. Pięknie! dziesięć sekund. Dobra, no mamy to chyba, co? Ale zbierzmy sobie jakiegoś spela dla pewności. No i mamy drugie miejsce, drugi raz pierwsze miejsce, także fajnie, naprawdę mega satysfakcjonujące się w to gra. Myślę, że jesteście w stanie się obyć z tą grą. Jeżeli nie rozumiecie jej, nie kojarzycie jeszcze, o co tutaj chodzi, zagrajcie, bo to jest chyba najprostszy sposób, żeby tutaj się ogarnąć. Po prostu zagrajcie. Ja tutaj, jak widzicie, drugą gierkę gram i to już mi się wydaje, że coś tam ogarniam. Oczywiście, jak trafię tutaj zaraz na graczy, o ile to nie są boty teraz, no to będzie ciężko. I mamy nową postać! Dynamike! Ojejku, ale słodki Dynamike! Ale słodziak, no niesamowite. Ciastka dużymi, ciska dużymi ładunkami materiałów wybuchowych. Ej, Dynamike'a, że mamy, to ja się cieszę na maksa. Słuchajcie, musimy tych Dynamike'ów też zebrać. Jak widzicie, mamy już tak: Colta, Grega, Barbarzyńcę, El Primo, Dynamike, a do odblokowania jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo. I na przykład przy takim Barbarzyńcy mamy, okej, żeby drugi oddział zdobyć, no to musimy jeszcze troszkę tych barbarzyńców, że tak powiem, pozbierać. Jeśli chodzi o Grega, to tak samo. Co my mamy? Dynamike'a teraz. No Dynamike'a będziemy sobie zbierać dobrze. Bardzo fajnie, że tyle postaci już mamy. Księga. Zdobądź osiągnięcia, zdobądź energię portalu i przechodź przez światy. Oczywiście. Czyli tak, odkryj. A, czyli tu są takie quesciki, które sobie odbieramy dobrze. No to już troszkę tych questów mamy. Bardzo fajnie. Czy nam to starczy, żeby odblokować kolejny świat? No nie starczy. O, chociaż czekajcie, jeszcze coś tutaj jest. O, turbo moc, ok. Zaklęcia jeszcze proszę, a bo to są kategorie. No to teraz jeszcze może nam starczy. Czy nam starczy? No brakło nam dziesięciu, naprawdę? Brakło nam dziesięciu. No to czegoś nam tutaj brakło i byśmy mieli, słuchajcie, kolejny już portal, ale mm, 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 może to będzie coś takiego, co odblokujemy sobie już w następnym odcinku. Także dajcie znać, czy w ogóle chcecie widzieć to Brawl Stars na kanale, bo myślę, że to jest dobra okazja, żeby filmy powróciły na kanał, bo mam troszkę motywację, żeby sobie w tego Squad Busters pograć. Dajcie znać, ja sobie jeszcze pogram między odcinkami, żeby troszkę się tutaj wyskilować, a wy pamiętajcie o tym, żeby wpisać kod TUKIFI w sklepie, no i zeskanować kod Q R, żeby dostać pięć tysięcy golda. Ja się z wami żegnam, na razie się ma, cześć!